Monika Cieplucha, Piotr Kopa.
Dzień dobry.
Witamy Państwa serdecznie i zapraszamy tradycyjnie na przegląd prasy. Piotrze, co ciekawego w tarnowskim dodatku Gazety Krakowskiej?
Dzisiaj w jutrzejszym numerze bardzo ciekawa informacja poświęcona sytuacji bezrobotnych. No, ona, jak wiemy, rzesza ludzi bez pracy jest bardzo duża i sposobów na walkę z bezrobociem wymyślono już tyle. Szkoda tylko, że nie ma jednego jakiegoś takiego super skutecznego. Okazuje się, że w województwie małopolskim rozpoczyna się realizacja takiego ciekawego, tak nam się wydaje, programu, który polegać będzie na tym, że pracy dla osób, którzy jej nie mają, będzie poszukiwać zewnętrzna firma. I zewnętrzna firma, gdy znajdzie dla danej osoby pracę i ten człowiek tą pracę utrzyma co najmniej 6 miesięcy, dostanie premię w wysokości 12 tysięcy złotych.
No to niezły sposób na zarobek.
No ja myślę, że to jest bardzo dobra motywacja dla tych firm.
Może bezrobotnych, żeby zakładali takie firmy. <laughs>
Ta firma została już wyłoniona w przetargu. To są specjaliści, każdy z nich będzie miał pod opieką około 50 osób, nie więcej. No i no, można mieć nadzieję, że to pomoże, bo gdy specjalista wie, jakimi ludźmi ma obsadzić stanowiska, no to łatwiej mu, mówiąc brzydko, sprzedać ich kompetencje, ich umiejętności. Na początek 1000 osób w Małopolsce zostanie objętych tym programem, zostaną te osoby wylosowane. Jeżeli chodzi o nasz region, miasto i powiat tarnowski, no to będzie około 300, a więc całkiem spora liczba ludzi. No i zobaczymy, jak ten pilotaż wypadnie, czy ci ludzie tą pracę będą znajdować. Byliśmy dzisiaj w Urzędzie Pracy, no sytuacja wielu tych ludzi jest nie do pozazdroszczenia, bo ofert jest jak na lekarstwo, no i często nie są to z tych branż, w których akurat brakuje fachowców.
Dokładnie tak. Co jeszcze ciekawego?
Myślę, że powinien Państwa zainteresować mieszkańców Tarnowa, mieszkańców osiedla Koszyckiego, ale nie tylko, również tych ludzi, którzy na przykład do Koszyc, do Zgłobic jeżdżą ulicą Koszycką. Powinna zainteresować informacja o tym, że rozpoczął się remont ulicy Koszyckiej. No jak łatwo przewidzieć, remont ulicy Koszyckiej oznacza również spore utrudnienia, no nie da się ich uniknąć. Te utrudnienia do października w tym rejonie miasta będą, natomiast no, później ma się jeździć zdecydowanie lepiej. Ja korzystam z tej drogi codziennie, więc rzeczywiście no, jazda slalomem jest bardzo niebezpieczna, szczególnie po deszczu. No i tutaj jest też to taki sukces mieszkańców osiedla Koszyckiego, szczególnie pana Tadeusza Mazura, który walczył o tą drogę przez kilka lat. W końcu udało się, remont rusza, no i należy się spodziewać, że tak jak powiedziałem, około października prace zostaną zakończone. Wszystkie szczegóły, możliwości objazdów, inne ciekawostki związane z tą sprawą w naszym najbliższym wydaniu.
Ale to na pewno nie wszystko.
Nie wszystko, szczególnie polecam też już na koniec, poza oczywiście informacjami sportowymi i całą masą innych, informację dotyczącą najbliższej soboty. Wtedy w całym kraju odbędą się akcje związane z tak zwanym narodowym czytaniem. Tym razem na warsztat wzięto Aleksandra Fredro.
Fredrę.
Tak jest, Tarnów nie jest tutaj wyjątkiem. Sporo imprez związanych z czytaniem, sporo okazji do poczytania Fredry. No i myślę, że to powinno zainteresować nie tylko nauczycieli, nie tylko uczniów, ale też wszystkich tych, którzy cenią i lubią dobrą literaturę. No i chętnie, myślę, wyjdą na ulicę Tarnowa. Pogoda ponoć załatwiona, ma być słonecznie, niezbyt upalnie, więc wszystko się zgadza.
Czyli to wszystkie, jak rozumiemy, informacje, to najciekawsze oczywiście, reszta w Gazecie Krakowskiej, więc odsyłamy oczywiście do Gazety Krakowskiej.
To najciekawsze, reszta w Gazecie Krakowskiej.
Dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia.